Siemaneczko. A dzisiaj omówimy sobie BookGame, ale troszeczkę zrobimy to inaczej. Jak widzicie, jestem trochę w niecodziennym ustylowieniu, a no mianowicie dlatego, że tak naprawdę robię tutaj tylko wstawkę wstępną, ponieważ teraz materiał będzie troszeczkę inaczej zrobię. Ten materiał będzie przez to, że ja byłem cały czas na stoisku, a BookGame, chociaż fantastyczną imprezą jest, to jednakowoż poza stoiskiem także się działo. Ja mogę wam jedynie powiedzieć, że na stoisku Kopernikusa było wspaniale, a więcej o tym, jak to wyglądało na tym stoisku, napisała już zresztą Tali na naszym Discordzie, więc zapraszam w ogóle do tego, żeby siedzieć na tym Discordzie i dowiadywać się wielu fajnych ciekawostek. A tymczasem z perspektywy osoby, która tam wpadła i bardziej pozwiedzała, teraz zobaczycie właśnie taką, taką wizję tego oto wydarzenia o, od hieny. Trzymajcie się, to trzymajcie się, trzymajcie się, co tam siedzicie, gdzie tam siedzicie, jak siedzicie, to wstańcie, jak stoicie, to usiądźcie. No i miłego odsłuchu.
Druga edycja BookGame, festiwalu i targów gier planszowych w Krakowie już za nami. Był jeszcze większy niż ostatnio. Masa uczestników, wystawcy z całej Polski oraz ogrom atrakcji. A teraz do rzeczy, kochani. Dobrze jest wrócić. Muszę powiedzieć, że wydarzenia w Międzynarodowym Centrum Targowo-Kongresowym Expo są moimi ulubionymi. Nieważne, czy mam do czynienia z konwentem mangi i anime, czy, tak jak teraz, festiwalem gier planszowych. Rozmiar wraz z odpowiednim zagospodarowaniem przestrzeni robią swoje. Choć lubię również małe wydarzenia tego typu, to dobrze było z powrotem poruszać się po wielkiej hali, a nie ciasnych korytarzach. A z drugiej strony to mogła być tylko iluzja, bo tłum uczestników, który krążył jak rój, skutecznie przestrzeń ograniczał. I dobrze. To znaczy, że zainteresowanie planszówkami oraz grami fabularnymi jest ogromne i nadal rośnie. Najpierw skierowałam się do hali Wisła, która w większości przeznaczona była dla wystawców. Przechodząc między stoiskami, zerkałam na co ciekawsze czy bardziej wyróżniające się aranżacje na nich. Niespodziewanie pierwszym przystankiem okazało się być stoisko Nonstop Comics, gdzie w niezwykle przystępnych cenach nabyłam pierwsze dwa tomy komiksu Headlopper. Oczywiście dusza mojego Dice Goblina zaraz naprowadziła mnie na posterunki Key Workshopu i R G F K. Później poszło z górki, bo zaczęły się pojawiać wydawnictwa R P G owe. Przesiedziałam na nich zdecydowanie najdłużej, dyskutując z wystawcami o ich osobistych przeżyciach w fantastycznych światach, ale również na sesji prowadzonej na stoisku Copernicus Corporation w Warhammerze czterdzieści tysięcy Wrath and Glory. Jak mogłabym podsumować sesję? Powiem tak, może zginęłam, ale tyranidzi też. A tak na poważnie, dobra, ale krótka i brakowało mi interakcji między graczami. Jednak trzeba pamiętać, że to przede wszystkim sesja pokazowa, która miała nas zaznajomić jakkolwiek z uniwersum i przedstawić mechanikę.
A to zostało zrobione perfekcyjnie. A ja coraz intensywniej zastanawiam się nad zakupem Wrath and Glory, czyli cel osiągnięty. Pochwały należą się również sklepowi Vanaheim, który na swoim stoisku przygotował genialną makietę obrazującą starcie z herezją Horusa, a także prowadził warsztaty z malowania figurek. Zaś na samym końcu hali Wisła znalazła się strefa gier bitewnych. Stoły były usiane ogromnymi matami o zróżnicowanym terenie, od ruin po pustynię, mroźne pustkowia czy równiny. Choć próbowałam zagadać do organizatorów, by móc rozeznać się w temacie nieco więcej, tak mieli ręce pełne roboty oraz kostek, więc postanowiłam ich jedynie poobserwować w ciszy, by zrozumieć fenomen. A rzucanie kostek, rozdzielanie obrażeń i ściąganie figurek z planszy było w pewien sposób satysfakcjonujące. Mając doświadczenie z innych targów na Expo, mogę powiedzieć, że jedynym elementem, który kompletnie mi się nie podobał, było umiejscowienie sceny. Niestety nie dość, że znalazła się na końcu hali, to do tego nie była niczym osłonięta, a gwar i huk z pomieszczenia przeszkadzał w wysłuchaniu czegokolwiek. Sama scena była niewielka, nie przyciągała uwagi, a prelekcję spokojnie dało się poprowadzić w innych salach, bo, o ile mapa nie kłamie, dwie były wolne. Choć obecnie fanką klocków nie jestem, tak muszę oddać cesarzowi co cesarskie. Moim skromnym, subiektywnym zdaniem najlepsze stoisko przygotowało Kobi. Oprócz wielu pokazowych modeli czołgów, samolotów, jak i pojazdów cywilnych, mieliśmy również portrety wielkich przywódców. Jednak zdecydowanie największą atrakcją okazał się zabytkowy jeep z czasów drugiej wojny światowej, do którego można było wsiąść po uprzednim zakupieniu jednego z oferowanych zestawów klocków. Co ciekawe, Cobi jest polską firmą, co wystawca podkreślał podczas promowania produktów. Pozostając w tejże tematyce, swoje miejsce znalazł również Instytut Pamięci Narodowej, który wyszedł z ofertą edukacyjnych gier planszowych. To jest Cichociemni Spadochroniarze A K, Miś Wojtek czy zapowiedzią Zwierzęcej Brygady. Należy również wspomnieć o tematycznej aranżacji stoiska, która nawiązywała do tematyki wojennej wraz z wystawcami w mundurach. A skoro jesteśmy już przy hali Dunaj, w całości została ona przekształcona w ogromny games room z wypożyczalnią gier na samym środku oraz strefą turniejową, gdzie można było spróbować swoich sił z innymi. Tylko był jeden zasadniczy problem. Nie było miejsca. Być może przyszłam za późno, a wyszłam za wcześnie, ale hala pękała w szwach, a półki wypożyczalni były ogołocone, bo tak wielu uczestników wydarzenia dorwało się do planszówek. I nie zrozumcie mnie źle, to dobrze, wręcz fenomenalnie. Szczególnie gdy widzi się graczy od wieku szkolnego czy nawet przedszkolnego po nastolatków i dorosłych, którzy wspólnie spędzają czas na swojej pasji.
W trakcie Book Game'u Hiena przeprowadziła również swego rodzaju ankietę, by dowiedzieć się, w co grają ci, którzy er pe gami zajmują się zawodowo i na co dzień, a także jaki er pe gie okazuje się być najbardziej popularny. Stoiska, które wybrała do ankiety, to były stoiska głównie er pe gowe, takie jak Alice Games, Black Monk Games, oczywiście też Copernicus Corporation, na którym można było znaleźć mnie, do tego Dragonus, Galakta, Mistrz Baśni, Przyczółek czy Rebel.
Liczba głosów była dosyć zróżnicowana, bo zarówno mieliśmy do czynienia z wieloma głosami pojedynczymi, jak na przykład ten mój na Agonie, no jak i takimi, których było więcej. I myślę, że na nich się dzisiaj skupię. Całą listę macie już przed sobą, więc możecie sobie zobaczyć. A ja zwrócę uwagę tylko na to, co jest najbardziej interesujące, czyli zdecydowanie nie ma jednego faworyta. Tak naprawdę różnica głosów to była kwestia jednego, dwóch głosów. Najwięcej posiada Vampir Maskarada na równi z Warhammerem, ale oho, ho, ho, nie pierwszym lepszym, tylko Age of Sigmar Soulbound, czyli w sumie z A O S-em, a nie jakimś tam Warhammerem. Do tego, jeżeli chodzi o podwójne głosy, no to mamy do czynienia z Kultem, Boskością Utraconą. Bardzo dobry wybór, tak swoją drogą. No i oczywiście Warhammerem Fantasy Roleplay, czyli czwartą edycją Warhammera. A, no i do tego jeszcze oczywiście niesłabnąca popularność Zewu Cthulhu. Podejrzewam, że chodziło o siódmą edycję, aczkolwiek to nie jest wyszczególnione w ankiecie. Do tego pojedyncze głosy, cóż, tego było dużo, nie będę się rozpisywał, ale chcę też zauważyć, że były takie niespodziewane wyniki, bo mamy tutaj choćby Dragon Age R P G czy Honor i Krew. Że ktoś w to jeszcze gra, albo ktoś o tym pamięta? Fajnie. A teraz pozwolę sobie oddać głos do studia. To czy w sumie to ja jestem bardziej tym studiem, no ale do Hieny.
Powiem szczerze, spodziewałam się bardziej jednoznacznych wyników i konkretnego faworyta. W pewnym momencie dominował właśnie Vampir Maskarada, zaś Warhammer Age of Sigmar Soulbound wstrzelił się za nim na pierwsze miejsce ex aequo ostatnim rzutem na taśmę, gdy udało mi się po przerwie złapać resztę załogi jednego ze stoisk. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w tym małym konkursie i miejmy nadzieję, że widzimy się za rok. Zobaczymy, kto wygra następnym razem i czy na listę nie wpadną jacyś nowi kandydaci.